Cześć, tutaj Wektor i witam was w moim nowym odcinku z nowej serii z mojego nowego kanału w... Dobra. W, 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 w nowej serii tam Minecraft Skyblock i bla bla bla. Dobra, więc zacznę grę. Tak jak mówię, na YouTube jestem nowy. To jest ten jestem nowy i jakby ktoś się pytał, gram na serwerze jaś kropka m c coś tam. Nie pamiętam. Jak coś palnę, to znaczy, że trema, bo po raz pierwszy nagrywam, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. Oczywiście nie musicie, ale możecie chociaż spróbować. Co ja? Aha. Dobra. Teraz wykorzystam. Może się przyda. A od razu uprzedzam, że coś mam z kompem i odcinek może trwać mniej więcej piętnaście minut. Ale nagram go, żeby miał, nie wiem. Na razie jest minuta, u mnie dziesięć na stoperze, więc nagram, żebym miał może czternaście ileś tam minut. Potem coś pomyślę. Nie będzie. Dobra. Od razu na środku. Coś bym chciał zobaczyć. To zostawię, potem... O, mam śnieżki. Wspomniałem. Wyżej. O kurczę, ten ma łuk. Więc za dobrze nie jest. Gdzie są skrzynki tutaj? Bo jeszcze nigdy nie grałem na tej o mapie. Koksi. To wezmę. Wezmę. Dobra, wiem, że mam ten wezmę. Ten myśli, że mnie trafi. A dobra. <laughs> A. <laughs> Dobra. Dwóch. Nie, jeden został. Gdzie on jest? Dobra, niech sobie idzie.
Ja to wygram. Zobaczycie. Kurde. Skąd oni mieli łuk? W ten desant. Może coś nie widzę? Jakiś łuk się znajdzie tutaj. Na stówę. Jak ja mam. Ten będzie lepszy. No dobra, tam nie dorzucę tym. Hmm. Dobra, jak coś źle robię, to znaczy... Bo nie, nie gram już na tej mapie. To jest to. Hmm. I to mnie jedynie ciekawi, skąd oni mieli łuki? Skąd? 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 Ma strzał. Chyba że tam był łuk, ja nie zobaczyłem. To jest naj... największa pra... To jest największe prawdopodobieństwo, że tam był łuk, ale ja nie zobaczyłem. Teraz rzuci we mnie śnieżko. No, dawaj, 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 dawaj. No. A dojdzie tam do niego, dojdzie. Kurka wodna. Kurczę, jakbym miał łuk. Hmm. Przepraszam, jeśli tam w tle kogoś słychać lub nie wiadomo co. Dobra, szybko, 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 szybko. Speed Energy Drink. Red Bulla wypiłem. No chodź, chodź. Aj.
Nie! Tu coś jest. Dobra, jakoś się przygotuję. To mnie nie capnie. Mm. Won. Zdech. Spal się, spal się. Wow, było blisko. Spal się, zabiję go. No chodź, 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 chodź. Mam tu coś? Kurde. Wspomniałem, że nie jestem w tym. Ty, trafił mnie tak. Wiem, że będzie tylko jedna runda, bo że w tamtej zginę. Uuu. Ej, nie no, dobra. Kryję się. Spadnę. Spadnij, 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 spadnij! Jest! Co?
Coś dzisiaj przyniósł. Co? Co? Coś znalazł.
Ale fajnie, ale fajnie. Wygrałem, wygrałem, wygrałem. Na, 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 wygrałem, wygrałem. Na, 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 na. Wygrałem, wygrałem.
Ja skończę.
Chleb proszę te posuszkę chociaż nie tak się
To to kupiłeś mi?
Kupiłem.
Sorki za rodzinę. Coś się wpieprzają, tam ich nie potrzeba. A może na następnych filmach nie będzie. Wybaczcie mi, że tak krótko, ale nie wiem, co jest z tym komputerem. Długo to trwa. Render, renderowanie filmu, więc tyle powinno dla was wystarczyć. Nie wiem, że powinno być trochę więcej, ale nie przewidziałem, że aż tyle mi zajmie jedna runda, więc nic. Wybaczcie mi. Nie już. Więc dobra, cześć, sorry za rodzinę. Nara. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko. Może dojdę. Hmm. Jestem. Dobra, cześć.